A jak to jest z tobą, Wiedźminie? Wiesz cokolwiek o malarstwie?
Zdaję sobie sprawę, że ciężko w to uwierzyć, patrząc na moją prymitywną gębę, ale tak, coś tam wiem.
Czyżby? Przekonajmy się. Wyobraź sobie, że nasz przyjaciel Vivaldi jest w posiadaniu 5 płócien Van der Huya, ale nie odróżni ich od landschaftów 5 koron za sztukę.
Nie będę udawał, że jest inaczej.
Ale dla ciebie, Wiedźminie koneserze, nie powinno to stanowić problemu. Powiedz więc, które z tych dzieł wyszło spod pędzla Edwarda van der Huya, mistrza z Mariboru?
Pytanie. No przecież, że ten kupiec z perłą.
O, no proszę, kto by się spodziewał?